Dzisiaj chciałem Wam pokazać moją jaszczurkę, która trafiła do mnie 5 tygodni temu. Teju. Pierwsze próby oswojenia no, są ciężkie. Próbujemy, walczymy. W sumie od 2 czy 3 dni przełamał trochę lody i po krótkim czasie daje się tam w miarę na rękę wziąć. Ale teraz już jest taka godzina, że on powoli będzie szykował się do spania. Światło zawsze o 19 mu gaśnie, mamy po 19. Także on powoli pójdzie spać, ale chyba uda się go pokazać. Ja coś sobie wyjmę na niego tutaj podejścik, żebyście sobie go zobaczyli. W ogóle imponujące jest to, jak on szybko rośnie w ogóle, bo mamy go piąty tydzień, miał 38 gram, 29 cm. W tej chwili ma no 5 tygodni u nas jest i waży 133 gramy i mierzy 41 cm, także przybrał, no ile? 4 razy tyle waży w sumie teraz. Mam nadzieję, że szybko urośnie, już się nie mogę doczekać, jak będzie taki troszeczkę większy. Będzie łatwiej go można wziąć na ręce. No chodź, spróbujemy go wziąć. Widać, że jest zestresowany trochę. No ale no, trzeba go jakoś tam spróbować oswoić. Zobaczymy, co przyniosą kolejne dni. No chodź, dasz się czy nie? Dzisiaj był na rękach już tam z 15-20 minut i nawet nie uciekał. I tak nieźle, o widzicie? W miarę się powoli zacznie ogarniać. No jest trochę nerwowy, nie lubi. Najważniejsze, żeby nie było gwałtownych ruchów. Mam nadzieję, że następny filmik uda mi się nagrać i jaszczurka będzie bardziej spokojna, bardziej nastawiona już do mnie. No chodź, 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 chodź. Mega fajna jaszczurka, naprawdę szybko rośnie. Mam nadzieję, że równie szybko się oswoi. No chodź, łobuzie, chodź. No jest straszna niezdara. Właśnie dzisiaj liniała jeszcze. W sumie cały czas linieje. No chodź, chodź, pokaż się, pokaż. No widzicie, co on tu robi? Jakie fikołki. Nie chcę go tak na siłę brać, bo widzicie, co się dzieje z nią. No chodź. No dalej. A ilości, jakie on pochłania owadów, to się w głowie nie mieści, naprawdę. W sumie ostatnio próbuję go trochę na świerszcze przerzucić, ale ciężko to idzie, nie przepada, lubi drewnojady. No małe ssaki też je, oseski, potrafi dziennie zjeść naprawdę sporo. Byście nie uwierzyli, ale potężne ilości. Staram się go nie karmić właśnie ssakami i tak dalej. Tylko głównie owady. No ale urozmaicić trzeba, nie? Trzeba też pamiętać o prawidłowej suplementacji, wapń, witaminy. No chodź, łobuzie. Jest zestresowany, nie będę go tu zaraz dłużej męczył, jeszcze raz spróbuję go wziąć, żebyście go sobie z bliska zobaczyli, jaki jest piękny. Ma piękne kolory, ostre. No chodź, nie bój się. No nie chcę, no. No tam nie wejdziesz. Terrarium nie ma w tej chwili jakiegoś ogromnego, no mam nadzieję, że na pół roku mu jeszcze wystarczy, bo ma 130 cm długości, 75 wysokie i 60 głębokie. Mam nadzieję, że pół roku mu jeszcze posłuży. Prawdopodobnie jest to samiec i one tak rosną do 1,80 m i około 80 kg wagi. Jestem w stanie to uwierzyć po tych przyrostach, które w ostatnim czasie następują. No chodź, chodź, chodź. Ostatnie podejście, już go nie będę stresował. No zobaczcie, jaki jest piękny. Zobaczcie te kolory od spodu, jaki w ogóle jest piękny, mega. Nie wiem, ja ładniejszej jaszczurki nie widziałem naprawdę. A mam ich trochę. Jest prześliczny. Zaraz go będziemy odkładać, żeby się tutaj chłopak, prawdopodobnie chłopak, nie stresował. No jest zestresowany, nie będziemy go tutaj męczyć już, bo szkoda stwora. Tak to wygląda. Polecam każdemu naprawdę, jeżeli macie warunki, możecie jemu zapewnić odpowiedniej wielkości terrarium, to jak najbardziej Wam polecam taką jaszczureczkę. Żadnych problemów z karmieniem, adaptacja praktycznie od razu, jak został wpuszczony do mojego terrarium, przyjmował pokarm, żadnego problemu z nim nie ma. Nie tak jak z gekonami, na przykład lamparcimi, które potrzebują dużej adaptacji i tak dalej. Aklimatyzacji w zasadzie. Adaptacji do nowego otoczenia i aklimatyzacji. No jest mega cudowny, naprawdę. I tak w tempo, w jakim on przybiera, w ogóle jak rośnie, to jest niewyobrażalne. Mega jest, naprawdę. Ja się nim tak jaram każdego dnia, że no cudowny jest, po prostu cudowny. Warto było jeden dzień zrobić 750 km po jaszczurkę. Jedyne co też zauważyłem, że strasznie nie lubi wody, nie? Przypadkowo gdzieś tam wpadnie do basenu swojego, to No nie podoba mu się, nie? Fikołki robi i tak dalej. Ja już go tu nie będę brał. Chcę tylko, żeby zszedł z tego drewna tutaj, bo chcę mu ten jego podest podłożyć. Temperaturę ma około 37 stopni, 36. Pod promiennikiem ma tutaj 100-watowy promiennik i UVB. Miał być metahalogen, oczywiście zamówiłem, nie przyjechał. Statecznik tutaj mam już też podłączony, no przyjedzie metahalogen, to mu założę metahalogen. Będzie miał w sumie lepiej, bo ta świetlówka to tam praktycznie za dużo nie daje. Coś tam dostarcza tych promieni, ale to nie jest to, co powinno być. On jest mały, no to jeszcze nie ma problemu, ale jak będzie większy, no to koniecznie duża świetlówka i metahalogen. No, tak sobie zwiedza tutaj. No jest zestresowany. Ja już tutaj rąk nie będę wkładał, żeby go tutaj nie narażać na niepotrzebny stres. Niech sobie odpocznie, bo widać nawet, jak ciężko oddycha. Chciałbym mu jednak to drewno tutaj jeszcze wsadzić, ten pieniek w zasadzie. No zobaczymy. No dalej, koleżko, pójdziesz na bok, bo pan ci chce tutaj odłożyć swój podeścik do wygrzewania się. No chodź. No chodź tu, przyjacielu. Wiem, że nie boisz się już, ale już ci obiecuję, to jest ostatni raz, kiedy ci biorę. O właśnie. Tu ci odłożę ładnie. Tu masz cieplutko. Termometr sobie ląduje. No się tutaj schłodziło 25, ale chwila, moment i termometr tutaj pokażę. Ponad 30 jest grubo, ponad 30. Trochę się męczyłem, żeby tutaj to oświetlenie zamontować, ten halogen, odpowiednia wysokość i tak dalej. Na szczęście udało mi się przygotować na czas terrarium, a nie, że najpierw jaszczurka, potem terrarium, także miałem czas, żeby sobie badać tą temperaturę. Tu jeszcze skóra dzisiaj, to stara chyba jest w zasadzie, a ta tutaj dzisiaj liniał, zobaczcie. Jest u mnie 5 tygodni, liniał w sumie 2,5 raza, bo tak można powiedzieć, bo <laughs> generalnie już liniał, jak go kupiłem i potem jeszcze dwa razy liniał w sumie, więc tak to wygląda. Mówię, terrarium nie jest jeszcze jakieś ogromne, ale w zupełności mu wystarczy na pół roku, mam nadzieję. No i tak tu się prezentuje. Tyle informacji ode mnie na dzisiaj. Polecam Wam sobie zapoznać się z tym gatunkiem, mega fajny gatunek. Ja jestem zachwycony, uważam, że dokonałem idealnego wyboru, bo jest mega, mega cudowny. Także to na tyle. Zapraszam do śledzenia kanału. Będzie filmików więcej, nie tylko o Teju, ale też o innych jaszczurkach, które są na hodowli, bo mam tego sporo. Obecnie jakieś, nie wiem, 12 gatunków. No myślę, że na czele będzie jednak Teju, bo naprawdę przemawia do mnie ten gatunek, jest mega, mega zajebisty. Pozdrawiam.